Witam.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja się nazywam Antoś Orłoś, a w dzisiejszym odcinku będzie między innymi o tym, jak media obchodzą się ze sprawą Natalii Janoszek, o U F O ukrywanym przez Pentagon i o Jerzym Stuhrze, który bawi się w osła. A nim zaczniemy, przypominam o wspieraniu na Patronite, link w opisie odcinka. Zaczynamy. A zaczynamy od historii naprawdę niezwykłej, szanowni państwo. Choć pojawiają się głosy, że w polskim showbiznesie więcej jest takich karier, no to na ten moment nic mi o nich nie wiadomo, chyba że państwo macie jakieś pomysły, no to śmiało. Natalia Janoszek, proszę państwa. Już wszyscy wiemy, że jej wielka kariera bollywoodzka zaczęła się i skończyła na dosłownie jednym czy dwóch filmach o miłości w curry. Filmach na poziomie, który z zazdrością mógłby patrzeć na takie produkcje jak Irek, Kosmiczna Nominacja, Gulczas, a jak myślisz, czy Kacwawa? Już wiemy, że jej historie o wielkiej popularności w Indiach są wyssane z palca. Tak? Nikt tam za nią nie ganiał, nigdy żaden ochroniarz nikogo od niej nie odganiał, nigdy nie spała w najlepszych hotelach świata, nie latała helikopterami czy prywatnymi samolotami do Cannes czy na randki z Leo DiCaprio. Generalnie dzięki panu Krzysztofowi Stanowskiemu dowiedzieliśmy się, że pani Janoszek nie jest ani żadną gwiazdą, ani żadną aktorką, ani modelką, tylko najprawdopodobniej poważnie zaburzoną osobą, ewentualnie kobietą e, zawziętą albo mocno niezłomną. Jest to, proszę Państwa, moim zdaniem głównie historia nie o problemach zdrowotnych czy o jakiejś manii, a historia o tym, jak durne w Polsce są media. Mam tu na myśli głównie media jednak plotkarskie czy programy śniadaniowe. Sam w pewnym sensie delikatnie, bo delikatnie, ale padłem ofiarą ich nieudolności. Otóż gdy postanowiłem sobie zrobić taki żart, że chcę być wielkim aktorem i w związku z tym zagrałem w Ukrytej Prawdzie, media te, no żaden portal, proszę Państwa, nie był nawet w stanie podać poprawnie mojego wieku. Ja wiem, że jestem nikim i komu by się chciało sprawdzać, no ale jednak jak na paręnaście artykułów w żadnym nie mam tylu lat, ile mam, no to, no to trochę smutno, smutno się robi. Do tego media ochoczo publikowały cytat, w którym mówię o tym, że zawsze chciałem być aktorem, który w rzeczywistości był cytatem z Artura Barcisia. Generalnie to, że tylu dziennikarzy uwierzyło w to, że rola w Ukrytej Prawdzie to spełnienie moich aktorskich ambicji, a nie zwykłe jaja, no jest czymś niesamowitym. Ja nigdy nie chciałem być aktorem, szok i niedowierzanie. Oczywiście, mój żart to właściwie takie mocne nic w porównaniu do pani Janoszek. W każdym razie to pokazuje, że portale te działają na zasadzie kopiuj, wklej i właściwie nie bardzo wiadomo, za co ci ludzie dostają pieniądze. I historia pani Janoszek pokazała to niezwykle dobitnie. Szanowni Państwo, do samego Stanowskiego ja na przykład żywię dość skrajne uczucia. Z jednej strony szanuję go za robotę, którą wykonuje. Uważam, że w tym przypadku wykonał kawał dobrej roboty. Może przegiął w pewnym momencie, ale wykonał pracę, której nikomu się nie chciało wykonać. Z drugiej zaś strony uważam go trochę za takiego Dresika z Targówka, ale czy w tym jest coś bardzo złego? No chyba nie aż tak bardzo złego. Ważne, że mam wrażenie, że można z nim dyskutować i jest to człowiek, który potrafi rewidować swoje zdanie, czy potrafi spojrzeć na wszystko z boku. I na przykład mimo pewnych, moim zdaniem, jawnych sympatii politycznych, przychrzanić też swoim. Może widzę w jego zachowaniu też trochę jakiejś właśnie takiej dresiarskiej, agresywnej energii, która mi się po prostu nie podoba, ale być może jest do opanowania. Pan Krzysztof twierdzi, że nie ma obsesji na punkcie Janoszek. No i w sumie W sumie mu gdzieś tam wierzę, to po prostu niewiarygodna historia, którą on doprowadził do ekstremum. Czy trzeba było aż tak się pastwić nad panią Natalią? No, to już proszę sami sobie państwo odpowiedzą. Ja chyba bym właśnie przeniósł ciężar w tej sprawie na media, bo to są setki osób, które miały do wykonania jedno zadanie. Jedno, tak, to jest tak, to jest tyle. Sprawdzić, czy ta kobieta w ogóle gdzieś zagrała i tego nie zrobiły. Zostały pokonane przez jedną skromną panią Janoszek. No właśnie, ale jak reagują teraz na sprawę media? Pan Marcin Prokop, który sam nieraz, zdaje się, siedział na kanapie śniadaniówki naprzeciwko pani Janoszek w roli gospodarza, staje w obronie mediów właśnie. Dziennikarz, którego darzę zresztą ogromną sympatią, napisał obszerny wpis na Facebooku, w którym zaznacza, że tego rodzaju błędy czy wpadki w mediach zdarzały się nie raz, nie dwa i jeszcze pewnie milion razy będą się zdarzać. W tekście przytacza, jak na przykład New York Times publikował artykuły Jasona Blaira, które okazały się zupełnie zmyślone, czy opisał przyznanie prestiżowej nagrody Pulitzera za reportaż pani Janet Cook, który okazał się być całkowicie wyssany z palca. No i wszystko fajnie, tylko że moim zdaniem to są dwa zupełnie różne tematy, przykłady, bo pan Marcin mówi tu o sytuacji, kiedy ktoś napisał jakiś artykuł o kimś zupełnie anonimowym, czy cały reportaż o kimś, do kogo trudno dotrzeć, więc to są sytuacje dużo cięższe do sprawdzenia. A tu mamy historię, w której pani Janoszek jest w Polsce celebrytką, jest na świeczniku, tylko dlatego, że nikt w mediach aż do teraz nie sprawdził, czy ona w ogóle jest aktorką, czy za coś jest na tym świeczniku. Mówimy o kobiecie, która chodziła przed kamery, żeby opowiadać o tym, że jest tak wziętą gwiazdą w Hollywood, że nie musi nawet chodzić na castingi. Tymczasem zagrała w Stanach w jakimś chyba jednym studenckim paździerzu. Na temat sprawy wypowiedział się również pan Damian Glinka, który w filmie Stanowskiego, można powiedzieć, gra niemalże drugie skrzypce, bo chyba najczęściej poza samą gwiazdą pojawia się na ekranie. Po prostu dość często przeprowadzał z panią Natalią wywiady. I można powiedzieć, że oprócz samej Janoszek był przypadkowo jedną z głównych sił napędowych jej kariery w Polsce. Pan Damian najpierw opublikował fragmenty właśnie takich rozmów z nią, w których sama zainteresowana wypowiada takie zdania jak: nauczyłam się grać aktorkę Bollywood, czym niemalże się sama przyznaje do tego, że ona bardziej gra gwiazdę niż jest gwiazdą. No ale wiadomo, bez warsztatu trudno będzie dobrze kłamać w nieskończoność. Na koniec pan Glinka opublikował krótki film, w którym trochę się tłumaczy, a trochę przeprasza.
W pewnym momencie pewne rzeczy też mi przestały grać. Jednak karuzela się kręciła, ja się na niej kręciłem, Natalia się kręciła, opowiadała jeszcze fajniejsze historie, ludzie przecierali jeszcze bardziej oczy. No ale po obejrzeniu filmu Krzyśka Stanowskiego poczułem się oszukany i chciałbym was serdecznie przeprosić, że dostarczałem wam tego typu content.
Moim zdaniem z tej wypowiedzi wynika głównie tyle, że pan Glinka raczej no, nie zmieni swojego podejścia do pracy, bo przecież karuzela się musi kręcić, więc nieważne z kim i nieważne jak, ważne, żeby się kręciła. O sprawie wypowiedział się też projektant Dawid Woliński, który zdecydowanie staje w obronie gwiazdy Bollywood.
Nie odnajduję przyjemności w kopaniu leżącego. Dorosły facet kopie po raz kolejny dziewczyny i sprawia mu to przyjemność i dziką satysfakcję. Nie do końca rozumiem schemat jego działania. Myślę, że gdyby prześwietlił wiele karier w tym kraju, to prawdopodobnie coś takiego mogłoby się również znaleźć.
Aha, i dlatego, jak rozumiem, trzeba odpuścić naszej gwieździe z Bollywood, która po Indiach porusza się z ochroniarzami, no bo przecież w polskim showbiznesie jest i tak cała masa takich wymyślonych karier. Uważam, że jeżeli ktoś punktuje czyjeś kłamstwa, na których ta osoba zbudowała swoją markę i oszukała miliony ludzi, kilkadziesiąt firm, które z nią współpracowały i tak dalej, no to nie jest to jakiś bardzo skomplikowany schemat czy kopanie leżącego, tylko dochodzenie do prawdy. Czy Stanowski mógł sobie odpuścić kręcenie parodii bollywoodzkiego filmu? Pewnie tak, być, być może, chociaż i tak wyszedł z tego poważniejszy film od tych, w których grała pani Natalia. Ale szanowni państwo, no nie mogło, moim zdaniem, moim zdaniem, moim skromnym zdaniem, szanowni państwo, nie mogło zabraknąć w tym temacie głosu specjalistki, kobiety, która na ten temat ma być może najwięcej do powiedzenia. Dla portalu goniec kropka p l wypowiedziała się inna wielka gwiazda, szanowna pani Caroline Derpieński.
Chcąc nie chcąc widziałem materiały o Natalii i kurde, uśmiałem się jak nigdy, więc miałem super po prostu takie no, pole do namysłu, jak działa też często umysł niektórych polskich celebrytek, że właśnie tego typu osoby potrafią wykreować coś, czego nie ma. A ja w międzyczasie mam swoje życie, mogę tylko wyciągać wnioski, jak następne pokolenia nie powinny działać, że trzeba, tak jak ja, być sobą.
Incepcja, proszę Państwa. Sama pani Natalia po publikacji filmu przez Stanowskiego wstawiła kilka fotek z Londynu na Instagrama. No i właśnie według dobrze, jak zawsze poinformowanych mediów plotkarskich, celebrytka straciła wszystkie zlecenia, jak rozumiem reklamowe na Instagramie, no bo chyba nie o filmach tu mowa. Straciła ponoć szansę na poprowadzenie programu w jednej z popularnych stacji telewizyjnych. No i generalnie, jak się nie trudno domyślić, dobrze nie jest. Ale czy można ufać portalom plotkarskim, którym znajomy gwiazdy przekazał, że coś tam? Niekoniecznie. Chociaż tu bym akurat ufał. Kończąc temat, w komentarzach wielu internautów żali się na to, że poważne tematy jak wojna czy inne dramaty ludzkie się nie klikają, a nagle taką Janoszek żyje cała Polska. Cóż, czy tego chcemy, czy nie, no to właśnie takie mamy czasy, że klikamy w to, co jest klikalne, a ważne sprawy się raczej słabo klikają niestety. Witam na przykład bardzo rzadko rozważam nad ważnymi sprawami, bo jestem za cienki w uszach na to i a jak już rozważam, to nie na poważnie. Uważam z własnego doświadczenia, że portalom plotkarskim ufać nie należy. Niezliczona jest ilość razy, kiedy przeczytałem na temat redaktora Orłosia zupełnie wyssane z palca bzdury. Kiedyś przeczytałem też o mojej mamie, że od lat porusza się na wózku inwalidzkim, czego przyznam szczerze jakoś do dzisiaj nie zauważyłem. Często też, proszę Państwa, z uśmiechem na twarzy czytam w komentarzach pod kolejnymi odcinkami Witam, jak jacyś niezwykle dobrze poinformowani internauci opowiadają mi i tłumaczą historię mojej rodziny. Naprawdę kocham to.
Jestem bardzo ciekaw, co sądzicie o sprawie, co myślicie o karierze Janoszek, zachowaniu mediów i Stanowskim, czy może pan Dawid Woliński, waszym zdaniem, ma w tym wszystkim rację. Tym bardziej jestem ciekaw, że teraz czas na witaminki dobrej dla chłopca i dziewczynki i dla wszystkich, nieważne czy z Hollywood, czy z Bollywood, czy skądś tam. A w nich między innymi Robert Karaś, nowy hit, U F O w Pentagonie, Jerzy Stuhr i Mariusz Max Kolonko. T V P. W ostatnim odcinku witam wspominałem o tym, jaką popularnością cieszą się w telewizji polskiej homilie Jana Pawła drugiego, jednak na tym koniec dobrych informacji dla Kościoła na ekranach. Jak informują wirtualne media, spada widownia transmisji mszy świętych w T V P jeden i śledzi je obecnie o prawie pięćdziesiąt tysięcy mniej osób niż w analogicznym okresie zeszłego roku. Mówi się, że spadki mogą wynikać z tak zwanego wielkiego wymierania zainteresowanych, no ale jak wiemy, generalnie Kościół przeżywa kryzys zainteresowania, na księdza coraz mniej chłopców się pcha, w sensie że coraz mniej osób chce zostać księdzem oczywiście. Do kościołów też coraz mniej osób chodzi. Generalnie nie jest dobrze, no ale co się dziwić, że oglądalność spada, jak fabuła słaba, aktorstwo kuleje, a efektów specjalnych od dawna zupełny brak. Edukacja. Właśnie światło dzienne ujrzały fragmenty drugiej części podręcznika do historii i teraźniejszości, w skrócie hit. I jest to ponownie oczywiście hit. Tym razem z tekstu profesora Wojciecha Roszkowskiego możemy dowiedzieć się między innymi, w zasadzie dosłownie, że Tusk z Putinem przeprowadzili zamach w Smoleńsku, że pani premier Ewa Kopacz była beznadziejna, że tęcza to nowy komunizm, że papieża to się atakuje dlatego, że nauczał o godności kobiety, że globalne ocieplenie to bzdura. No i jak to zwykle bywa, kiedy za pisanie podręczników o historii nie bierze się historyk, tylko historyk partyjny, w tym przypadku historyk Prawa i Sprawiedliwości. Większość stron poświęcona jest jednak ryżemu zdrajcy, niemieckiemu namiestnikowi Donaldowi Tuskowi. Przerażające jest to, że czytać to będą nastolatki często nie mające pojęcia o polityce, czy o tym, jak się nimi manipuluje w tym tekście. Przeraża, że można dopuścić do dzieci podręcznik, który naucza, że PiS jest boski, a Tusk to zdrajca narodu i należy się go obawiać. Ja bym zmienił nazwę z hit na shit i myślę, że będzie legit. U S A, ja Państwu mówię, będzie z tego chryja. W minioną środę w kongresie pod przysięgą zeznawał były oficer Narodowej Agencji Wywiadu Geoprzestrzennego oraz członek Biura Rozwiązywania Anomalii we wszystkich domenach David Grusch. No i pan Dawid pod przysięgą zeznał, że Stany Zjednoczone Ameryki są od lat trzydziestych dwudziestego wieku w posiadaniu technologii pozaziemskiej oraz ciał obcych istot. Pan David przekonywał, że od prawie stu lat Pentagon prowadzi kampanię dezinformacyjną, aby te informacje nie wyszły na światło dzienne i aby skutecznie zaprzeczać istnieniu istot pozaziemskich. Według pana Gruscha U S A posiadają statki kosmiczne i od lat próbują odtworzyć obce technologie. No i wcale nie chodzi o to, że nie wiedzą, jak zrobić z długopisu prezydenta. Chodzi o coś dużo poważniejszego. Chodzi o technologię pozaziemską, obcą. Pan Grusch przesłuchał kilkudziesięciu świadków, którzy mieli mieć kontakt z U F O, w tym z pilotami wojskowymi. Twierdzi, że wiele osób jest uciszanych w tej sprawie i w obecnej sytuacji obawia się o własne życie. Po zakończonych przesłuchaniach członkowie komisji wezwali rząd do ujawnienia informacji na temat tych zjawisk. Zapowiedzieli również zgłoszenie ustaw nakazujących władzom ujawnienie większej ilości danych. Będzie z tego chryja, szanowni państwo, zobaczycie, choć nie jestem pewien, dlaczego istoty pozaziemskie, jeżeli są rozumne w miarę, miałyby przylatywać na Ziemię, narażając się na kontakt z nami.
Media. Szanowni Państwo, poważna sprawa. Jest konflikt na linii prezydent Polski z prezydentem Polski. Pan prezydent Mariusz Max Kolonko ze swojej siedziby w schowku na miotły w, <laughs> zapowiedział, że jest gotów posłać prezydenta Dudę do piachu. No oczywiście powiedział to używając bardzo brzydkiego słowa, którego tu nie przytoczę, bo jestem dobrze wychowany i takich słów publicznie po prostu nie używam. No, trudno. Jednak ze względu na to, że pan Kolonko ma gest, zamiast zrobić to osobiście, zapowiedział wysłanie pana Andrzeja do Wagnerowców, co i tak uważa za <laughs> gest humanitarny. Pytanie jednak, szanowni państwo, czy można takie słowa, brzydkie bardzo swoją drogą, kierować do głowy państwa polskiego? Głowy, no, obsadki od długopisu. Co na to prawo? Co na to lewo? Żartowałem. Co na to prawo? Szanowni państwo, otóż y, owszem, są to groźby karalne, no ale pan Kolonko zarządza swym dworem ze schowka na miotły w U S A. Oczywiście karząca ręka polskiego wymiaru sprawiedliwości może spróbować ściągnąć prezydenta Kolonkę do Polski. Nasz kraj i Stany Zjednoczone mają przecież podpisaną umowę o ekstradycję w takich sytuacjach, ale hola hola, bez wzniecania się, spokojnie. Otóż nie wiemy, szanowni państwo, czy pan Mariusz Max Kolonko przypadkiem nie ma obywatelstwa amerykańskiego, bo jeżeli ma, no to figa z makiem, nikt go za nic nie sprowadzi na tę ziemię. Bo umowa o ekstradycję nie przewiduje wydawania innemu państwu swoich obywateli, choć w niektórych przypadkach teoretycznie właściwy organ może zdecydować o wysyłce takiego prezydenta Polski do, do Polski. Jak dodaje portal bezprawnik kropka p l.
Jeżeli jednak doszło do odmowy ekstradycji wyłącznie z powodu obywatelstwa poszukiwanego, to państwo wezwane na wniosek państwa wzywającego przekazuje sprawę swoim organom w celu zbadania możliwości wszczęcia postępowania karnego. W tym momencie zaczynają się bardzo złe wiadomości dla Maxa Kolonki.
Bo to oznacza, że pan Mariusz ma przekichane i już powinien zadbać o zapas pieluszek. W tym momencie to jednak sam Duda, jeżeli poczuł się zagrożony, może zażądać jego ekstradycji, ale uprzedził go już ośrodek monitorowania zachowań rasistowskich i ksenofobicznych. W każdym razie szkoda patrzeć, jak komuś już nie peron odjechał, a cały dworzec. Mija to piesek wzięty ze schroniska, dużo już przeszła, była bardzo lękliwa i smutna. Na całe szczęście znalazła bardzo kochający dom i nauczyła się być radosnym i spokojnym o swoje jutro pieskiem. Niestety, kiedy już wszystko szło w dobrym kierunku, bardzo zachorowała. Udało się usunąć złośliwego raka mózgu, ale teraz potrzebna jest radioterapia, aby wyeliminować nawroty choróbska, a jest to niestety bardzo kosztowna sprawa. Ja z Baciusiem też przez to przechodziliśmy, więc wiem, jakie to ciężkie i tym bardziej zachęcam Państwa do wsparcia tej zbiórki. Link do niej oczywiście w opisie odcinka. Gwiazdy. W marcu tego roku zapadł wyrok w sprawie aktora Jerzego Stuhra, który w zeszłym roku potrącił motocyklistę i o zgrozo był pod wpływem alkoholu. Szok i niedowierzanie, proszę Państwa. Co ciekawe, sąd wydał najniższy wyrok, jaki mógł w tej sytuacji, czyli dwanaście tysięcy złotych grzywny, trzyletni zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych oraz sześć tysięcy na fundusz penitencjarny. Pan Jerzy nieźle nawywijał, więc dzień po zdarzeniu przepraszał, natomiast teraz po roku już wcale nie jest przekonany, że w ogóle coś zrobił i wyjaśnia, że nic takiego nie zrobił.
Czuję się niewinny, skończyło się na kolizji. Tak naprawdę nic nie zrobiłem, więc wewnętrznie jestem kompletnie czysty. Oczywiście denerwują mnie pomówienia i stosunek prokuratury do mojej osoby, która proponowała coraz wyższe kary i chciała mnie zjeść. Pan Ziobro ścigał pół roku, powiedzieli, że będą to robić do końca. A ja się zastanawiam, po co?
Przykro się patrzy, kiedy tak zdolny człowiek zamiast się kajać, bo wsiadł po alkoholu do samochodu i potrącił człowieka, próbuje wmawiać, że to jakaś nagonka na niego i właściwie to nic złego nie zrobił. Generalnie przykro się patrzy, kiedy rola osła staje się rolą życia. Boże! <laughs> Jaka, jaka genialna puenta, no ludzie, k***wa. Warszawa, dość dobre wieści z Warszawy, ten Trzaskowski nie taki zły jednak, dobrze nam się tu w miarę sprawuje, choć akurat z tą sprawą nie ma zupełnie nic wspólnego. Instytut Ordo Iuris poinformował pierwszego sierpnia w swoim newsletterze, że otrzymał niezwłoczny nakaz opuszczenia biura, które mieści się w budynku Pasty w Warszawie. Past, dla tych, którzy mogą nie kojarzyć, to pierwszy warszawski wysokościowiec wzniesiony dawno, bo w tysiąc dziewięćset ósmym roku, a do tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego był najwyższym budynkiem w Polsce, także historia wspaniała. Szkoda, że najemcy takie łobuzy. Na całe szczęście, jak Państwo słyszą, już ten błąd naprawiono. Instytut ma się natychmiast wynieść z budynku ze względu na dbałość o wizerunek, o który dba Fundacja Polskiego Państwa Podziemnego, która najwyraźniej w dniu upamiętniającym rozpoczęcie Powstania Warszawskiego uznała, że w tak ważny dzień należy z wyjątkową siłą zwalczać faszyzm. Na szczęście mam też dobre informacje dla Instytutu. Biorąc pod uwagę ataki dronów na centrum Moskwy, w tej okolicy powinny spadać ceny wynajmu. Sport. Iron Man, wybrany przez Boga, naznaczony, He-Man, Superman, po tygodniu w Polsce. Najlepszy triatlonista świata, współczesny tytan, Herkules, Waligura, Chłopisko, Chłop nas chwał, Bysio, Twardziel Bomba, ten kojot, który gonił strusia pędzi wiatra, tylko gdyby go dogonił. Robert Karaś, proszę Państwa. Pan Robert właśnie przechodzi delikatny kryzys w karierze. Otóż po ostatnim rekordzie w Brazylii wykryto u niego doping. Najpierw twierdził, że to niemożliwe, że może przypadkiem z lekami czy coś. Okazuje się, że gdyby tak miało być, to by musiał być kobietą z rakiem piersi, bo środek, który u niego wykryto, znajduje się jedynie w lekach dla właśnie takich pacjentek. Sportowiec szybko zmienił jednak wersję, że to był lekki doping, ale przy okazji jego walki na gali freak fightowej. Jeżeli okaże się to prawdą, to po pierwsze, fajnie, że czasem zachowuje się bardziej godnie, bardziej sportowo, a czasem mniej, a po drugie, będę pod wielkim wrażeniem, jak można sobie zepsuć karierę, idąc walczyć z debilami. I to już wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za obejrzenie do końca. Przypominam o wspieraniu na Patronite, o wspieraniu na Patronite, komentowaniu, subskrybowaniu i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to, co każdy twórca na YouTube mówi pod koniec każdego filmiku. A teraz już nie witam, a żegnam Państwa bardzo serdecznie.